Czy sztywne towarzystwo z więzienia pozdrawia?
Oszukali mnie.
Co dokładnie miałeś na myśli?
Słuchaj, y, byłem w szoku z tym fer... Ja to nawet nie chcę tutaj gadać, kurwa mać, wiesz. Y, Jestem jednym z gości, którzy próbowali złapać przez Denisa kurwa, Ferrariego, rozumiecie? Ja myślałem, że to jest prawda wszystko. Jest parę rzeczy, które mi się nie podobają, nieważne, kurwa. To zróbmy tą walkę.
Ale to nie wrzucaj wszystkich do jednego wora, kurwa, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Kurwa, Wiesz, ja to ciebie tam nie było, nie wypowiedziałem się, Bartek, no, o, o tobie nie wrzucaj się, Bartek, naprawdę.
Wypowiedziałeś się, wypowiedziałeś się, wypowiedziałeś się właśnie.
Wiesz jak to? Nic ci... Teraz ci coś...
Tak.
Daj spokój, kurwa. Nie łapmy się, jak, po co to? Tak się chcesz łapać za takie kurwa słówka, wiesz.
No dobra, słuchaj, dobra, widzę, że widzę, że tutaj jesteś spokorniały, więc okej.
Wiesz o co chodzi? No takie kurwa, wiesz.
Nie rzucajmy, okej.
No właśnie, Bartek.
Nie ma, nie ma, nie ma tematu.
Wiesz. Jeszcze będzie czas, żeby sobie wszystko...
A czy Bartek.
Słuchaj, to jest... Tak, w- otóż to. Słuchaj, dorosły chłop, tak to się powinno właśnie kur...
No nie, no.
rozmawiać, to są friki, troszeczkę to sprostujmy. Co chciałbyś wiedzieć? Że, że gangsterka, że ten...
Nie no.
Podoba ci się to? Jak świry o gangsterów?